Ale, ale moi drodzy, cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale MATEUSZ YOUTUBER. Moi drodzy, jestem, jestem bardzo ucieszony z tych, y, tych wyświetleń. Zobaczcie to, ja wam pokażę, ile mam wyświetleń. Tu są moje firmy. Tu są moje firmy. Tu są wideo. Zarządzaj firmami. Tutaj jest y, brak wyświetleń jeszcze. Tu jest jedno wyświetlenie. Tutaj są playlisty i tu oglądam fajne rzeczy, moje wszystkie odcinki. To jest playlista moja. Tu są filmy, które mi się podobają. Są kanały, które oglądam, które za, i które zasubskrybowałem. I tutaj na tym kanale był baby, baby vibrator. Nie no, tak właściwie to nie wiem, o co. Zobaczcie, w ogóle ja, ja, ja wam, Megi, ja wam co, ja wam coś pokażę. Czekajcie, ja wam coś pokażę. Tu jest jeden filmik i on ma czterdzieści pięć wyświetleń. Zobaczcie, został nagrany dwa lata temu. A jak przejdziemy do mojego jednego odcinka, mm, tutaj dziesięć wyświetleń. No właśnie tak. Mm, e, tutaj pięć wyświetleń, tutaj osiem wyświetleń. Zarządzaj filmami. Tu gdzieś powinien być ten odcinek. Właśnie, moi drodzy, zobaczcie. czterdzieści trzy wyświetlenia. Chwila, czterdzieści trzy wyświetlenia. czterdzieści cztery. Nie no, ten ziomuś ma osiemnaście. Zobaczcie, ten ziomuś ma mniej subskrypcji ode mnie. On ma osiemnaście subskrypcji. Nie, i X D, nie X D. To się tak nazwał ten filmik, zobaczcie to. I to był koniec. To zostało nagrane. Ła! Ła, mi się coś wbiło. Ła, boli. Nieważne.
Czekajcie, czekajcie, jak wejdziemy w informacje, to zobaczcie. trzysta czterdzieści dwa wyświetlenia. Nie no, moi drodzy, dziękuję wam za, za te wyświetlenia. Moja mamusia jest chora, to nie będę tak się wdzierać, moi drodzy, ale, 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 moi drodzy, cześć, cześć. Ale, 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 ale muszę, ale muszę, dobra. Zagramy dzisiaj w gierki. Jest twórca Go Kids i to jest taka dziwna aplikacja. To jest osiem. To są dźwięki. A to jest, to, to jest taki baby phone. I to są takie, takie dźwięki. To jest Grinch po prostu. Z fontanna Grinch. A tu jest aplikacja do pomiaru temperatury baterii. Ba, to jest jej nazwa, baterii temperatury. Proszę bardzo. Ej, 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 a ta poprzednia re reklama to co to kurczę było? Hej. Czujnik. Że co? Chwila, trzeba to odpalić. Ale musi się załadować. Nagrywa się, nagrywa się. A jest włączony pięć G? Jest włączony. A czemu to kurwa? To czemu to, te, czemu to nie działa? Lecimy z baterii temperatury, tylko że to jest, tylko że tutaj pokazuje Fahrenheita. Fahrenheity pokazuje. Antistres. To jest taka fajna giera. Gierka fajna. Nie będę wam tego albo, albo hmm, albo pokażę wam, dobra, moi drodzy. Bo nic nie dodano jeszcze do tej gierki. Tu jest twórca gry, tu jest nazwa gry, antistres. Tu można napisać, co ma dodać, tu można, tu można wyjść, antistres. Tu są klocki. Proszę bardzo, tu są klocki, moi drodzy. Tu są klocki Lego. Można. O. Hmm. Tyk, tyk, tyk. Przycisk. Tu jest takie coś.
Bym. Tu są aluminiowe kulki. Jep. Tu jest taki ten dywanik. O. O, o. Moi drodzy, tu jest taki yy, ten rysik. Chciałem karnego kutasa zrobić, ale nie udało się mi. Przepraszam za takie te, ale nie wiem, po prostu się tak chciał. Patrzcie. Jakiś bug. Bugowało się. Dobra, nieważne. Patrzcie, to są koła, które działają. Proszę bardzo. Tak to działa. A w ogóle, moi drodzy, jak się mamy telefon naładuje, to wam pokażę na nagraniu, co mam. Szybszą szybę. Patrzcie, to jest nawiązanie do yy, tego pokoju z, z sauną. Para leci. Nie wiem, o co chodzi w saunie. Możemy odchudzać. Nie wiem, o co chodzi, ale tu jest perpetuum mobile, perpetuum mobile. Jak to fajnie wygląda. A tu jest kolorowanie. O Jezu, jak ja lubię ten niebieski. Ten niebieski mnie uspokaja. Nie, nie patrzcie na to, bo to hipnotyzuje to. To hipnotyzuje i nie polecam odpalać tego, bo to jest hipnoza i się stanie jak w Garfield Show. Jak byłem mały, to oglądałem Garfielda i inne tam gier, inne te tam, no to. I oglądałem dużo filmów. Star Warsy sobie obejrzałem. Patrzcie. Jak, jak on tak puka, to mi się wydaje, że on puka tak. Dokładnie tak. Mamusia jest chora, boli ją gardło. Znaczy, nie, nie boli ją gardło, ale ma temperaturę i do tygodnia ma yy, do tygodnia ma wolne. To więc będę miał bardzo dużo mamy telefonu.
I tu się rusza telefonem. Tego tu się rusza telefonem, żeby ta kuleczka leciała. Tu się robi coś takiego. I czasami się takie dziwne dźwięki odpalają. Ale moi drodzy. Moi drodzy, już, już moi drodzy, Sara, Sa, Sara, czyli moja koleżanka, już przestała ze mną pisać. Pewnie już się obraziła na mnie. Zobaczcie, jakie zbugowane to jest. Ja pinkole, jakie zbugowane. Tu trzeba szejkować telefonem. Patrzcie. A tu jest coś takiego. Oj, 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 to było... Patrzcie, to się rusza listami. Gdzieś musi być ten list, ale nie. To jest taki odstresowywacz, który ma słodką, relaksującą muzykę. To nie wiem, czy ten antystres. To jest robienie wazonu, a tu jest takie, taka mniej giera. Fajnie, że tu jest wszystko ruchome. Jak nie słyszycie, to napiszcie, to napiszcie do mnie. Bo nam w jakimś odcinku podam wam mój numer telefonu. Dzwońcie do mnie, widzowie. No i jak... Albo możecie coś do mnie napisać. Tu się czołówki. No i możemy sobie razem zagrać jak w... Możemy razem zagrać w Planet Crafta, moi drodzy. Drodzy widzowie, jak obejrzycie ten film, to będziecie fajnie zaskoczeni. Moi drodzy, jak... Jak, jak ja wam podam ten mój, mój numer telefonu, to to piszcie do mnie, ja będę odpisywać na wasze pytania. Co nagrać, co fajnego nagrać, może jakiś, może, może jakąś serię z Craftsmana, czy Planet Crafta, czy coś tam nagrać.
Tu jest taki pinball. Tu jest pinball. Pamiętacie ten pin, pinballe? To są takie gierki stare. Gdzie się zdobywa coś takiego. Tu się ostrzy marchewkę. Pyk. Tu się kosi trawę. Jakbym miał kosiarkę napędzaną pi... Jakbym kosiarką sterował pilotem, no to bym tą, tą trawę bym kosił. No to moi drodzy, o, pędzelek. Taki pędzelek. O, coś tam przyszło. Moi drodzy, to jeszcze nie mam Messengera, jeszcze nie mam, jeszcze nie mam Facebooka, Instagrama, ale jak będę miał osiemnaście lat, to będę miał też rzeczy. Tu jest taki, taka wełna. Nie wiem, co to jest. No to moi drodzy, jak, jak ja oczywiście podam wam swój numer telefonu. Kiedyś wam podam ten swój numer telefonu. Nawet teraz mogę wam pokazać, jaki mam numer telefonu. No to jak ktoś do mnie zadzwoni, to oczywiście to odbiorę. Oczywiście odbiorę i wam i może z tobą, drogi widzu, pogadam. Tutaj się y, y, te cho, choinkę się ulepsza. Można na przykład ruszać choinką i można oczywiście te bombki wszystkie rozbić. I oczywiście, o, i nawet ka, y, ten y, kamerę naprawiłem, bo nie łapało ostrości, a teraz łapie. Patrzcie, to jest tik, to jest taki długopis i patrzcie, to jest taki taki proszę bardzo, tu jest yy, nie, nie wiem, co to jest, jak się to nazywa. To jest bilard. Mhm. A tu są takie grające te. A tu jest, a tu jest jakaś dziwna muzyka relaksująca. No coś trochę to na mnie działa, ale to trochę relaksuje mnie ta muzyka. O, ale to fajnie wygląda. O. Może być niebieski, panie. A wiecie, ja marzę o tym, że w prawdziwym życiu to tak, a, tak chapnąć sobie. No i to. Patrzcie. To się zbija gwoździe do dziurki.
Jest kolejny poziom. Patrzcie. Zobaczcie to. To jest oczywiście taki symulator golenia łysej. I dalej nie powiem, bo i będzie, bo będzie cenzura. Patrzcie. To nie jest górka. Nie. To jest... Ale jakby się... O, a ja, ale, ale jakby odwrócicie to do góry nogami, to zauważycie siusioka. <laughs> Moi drodzy, to jest taki, taka wieża fajna. Dziwne dźwięki. O! Symulator zbijania takich rzeczy. Zobaczcie, jakie żelki. Zobaczcie, jakie żelki tu są. O! Hello, tu coś jest. Fajnego. Co to kurczę jest? sto procent. Okej. Kamyczek, który spada. Jak się to? Dokładnie tak. To jest symulator mm, zgolenia kolby kukurydzy. No, tu jest taki rysik do rysowania różnych rzeczy. To jest grawitacja. Są fajerwerki, może pik albo pik. No i to jest, to jest, to jest to na walentynki, to jest takie serduszko. A może pewnie już ten twórca Antistressa nic nie tworzy. Szkoda wielka. Wielka szkoda, że nic nie robi. Że nic nie tworzy. To jest, to jest symulator palenia kartki papieru. Fuj, o fuj, fuj. Ale smród. To jest symulator. Co to kurde jest? To jest malowanie paznokci. Jest nawet taki, taki mniejszy rysik. I gwiazdki. I taki duży ten. No. Ja bym chciał mieć kiedyś ten kolor. To by było najlepsze. Zobaczcie.
Od tyłu. Puszczone od tyłu i nie puszczone od tyłu. E, coś tam przyszło. Tu jest coś takiego. Zobaczcie, i to ma jakieś buga, zobaczcie to. Widzicie to? Widzicie tego buga? O Jezu. Zobaczcie, to jest zapalniczka. Tu jest myszka. Cik. Tyk. Tutaj. Tutaj. To jest bardzo fajna rzecz w ogóle. A mogę tu wywalić tą myszkę. Wywalaj tą myszkę. Dobra, tu mamy symula... Tu mamy młotek ruchomy. Symulator drwala. Możemy ścinać tą kolbę drzewa. Spada i możemy nią ruszać. Tak. Tu jest taka fajna rzecz. Misio. I tutaj, tutaj są... Te, czekaj. Tutaj są normalne dźwięki. Tu są przyspieszone dźwięki. A tu są spowolnione dźwięki.